Witam wszystkich serdecznie. Chciałem tutaj pokazać usługę taką bieżącą i temat wielu znany albo raczej znany. Blok z Ursusa C360. Zrobiliśmy tutaj osiowanie. I co tu jeszcze było do zrobienia? Tu było bardzo mocno zużyte, wygniecione pod panewkę oporową. I musieliśmy tutaj wyrównać cały ten promień, no bo osiowanie to jest normalnie wykonane. Zobaczcie, wkładę sobie tutaj nową paneweczkę jedną. Jak się to fajnie udało. O. Idealnie wyrównane. Te paneweczki są nadwymiarowe, kupione tylko tak. Klient sobie będzie to sam składał, więc luz osiowy będzie sobie sam robił, ale widzicie, jak to fajnie po promieniu jest wyrównane. No widać, jak tu to wygniecione, aż materiał tu wypłynął na zewnątrz. Prawdopodobnie wał był złom, poszedł drugi, bo nam przywiózł wał, ale nie był w tym miejscu zajechany, także usługa osiowania i naprawy płaszczyzny pod panewkę oporową się udała. Więc paneweczki male. O. Wkładamy jedną, wkładamy drugą i fajnie te paneweczki mają delikatny luz, ale no wiadomo, to jest regeneracja otworu, który był zajechany. Te panewki się mają tu na czym trzymać, bo tu jest dość sporo materiału. Także promień jest zachowany, płaszczyzna jest wyrównana. No i blok od 60 uratowany. Podejrzewam, że nie jeden miał z tym problemy. Podejrzewam, że nie jeden ma, bo widzieliśmy tutaj cuda nitowane, nadlewane na mosiądz. No, są te panewki dość grube do zamówienia, więc tu akurat w tym przypadku bez cudów się obyły. Także tak to wygląda. Pozdrawiam.